Cześć wszystkim. Dzisiaj kolejny fragment Ewangelii według świętego Marka, czytany z Biblii Tysiąclecia. Nierozerwalność małżeństwa. Wybrał się stamtąd i przyszedł w granice Judei Zajordania. A tłumy znowu ściągały do niego i znów je nauczał, jak miał w zwyczaju. I przystąpili do niego faryzeusze, a chcąc go wystawić na próby, pytali go, czy wolno mężowi oddalić żonę? Odpowiadając, zapytał ich, co wam przykazał Mojżesz? Oni rzekli, Mojżesz pozwolił napisać list rozwodowy i oddalić. Wówczas Jezus rzekł do nich, przez wzgląd na zatwardziałość serc waszych napisał wam to przykazanie. Lecz na początku stworzenia Bóg stworzył ich jako mężczyznę i kobietę. Dlatego opuści człowiek ojca swego i matkę i złączy się ze swoją żoną i będą oboje jednym ciałem. A jak już nie są dwojgiem, lecz jednym ciałem. Co więc Bóg złączył, tego niech człowiek nie rozdziela. W domu uczniowie raz jeszcze pytali go o to. Powiedział im, kto oddala swoją żonę, a bierze inną, popełnia względem niej cudzołóstwo. Jeśli żona opuści swojego męża, a wyjdzie za innego, popełnia cudzołóstwo. Ten fragment w bardzo podobnej postaci jest w Ewangelii według świętego Mateusza i tam ja się też na nim pochyliłem trochę szerzej i chyba w tej chwili tutaj nic ponadto mi do głowy nie przychodzi, więc <clears throat> jeżeli by ktoś chciał poza tym fragmentem i błogosławieństwem posłuchać sobie trochę szerzej, to jest to w Ewangelii według świętego Mateusza. We wcześniejszych tych odcinkach ja to omawiam. A tymczasem niech wam Bóg błogosławi w imię Jezusa Chrystusa. Trzymajcie się.